Przy yerbie o skarbach. Witam Was serdecznie, moi drodzy widzowie, witam Was serdecznie z Jury. Podejście numer, no już nawet nie wiem które. Piąty, siódmy raz tutaj jestem. Snuję się tutaj po dolinach. Na, za mną na wzgórzu skały przepiękne. A ja od paru dni na siłę robię te doliny, żeby skończyć chociaż dla siebie tak ten teren, zanim skończy się moje pozwolenie. I przez te ileś tam wypadów fajnie się chodziło, była nawet fajna pogoda, słoneczna. Nic nie znalazłem. Jakieś takie totalne pierdoły. Nic nie mogę tutaj trafić, ale chcę to przeszukać. Kolejny dzień, kolejne poszukiwania. Dziś pogoda niestety nie jest taka piękna jak ostatnio. Wiosenne słoneczko było. Teraz mży jakiś wiosenny deszczyk. Może mi się uda jakieś fajne rośliny znaleźć. Czosnaczek ostatnio widziałem. Właśnie. A czosnek niedźwiedzi też już być powinien. Nie wiem, ale chyba tutaj nie występuje. Może mi się uda trafić. Fajnie by było, bym sobie nazrywał. Tutaj chyba można zrywać. Tutaj chyba nie ma pod ochroną. Dobra, nie przynudzam. Moi drodzy widzowie, idę dalej szukać. Dziś już trochę na skały muszę podejść, bo tak sobie na siłę te skały odpuszczałem. Cały czas ta dolina. Chociaż na chwilę na te skały. Chociaż na chwilę. Chociaż to ptaki fajnie śpiewają. Kaj te skarby. To tak, w dolinie jeszcze sto lat temu płynęła rzeka. Tu jest takie delikatne zbocze z małymi wypłaszczeniami, które bardzo mi się podobają. A po tej stronie czym wyżej, tym wyżej i tym więcej skał, coraz większych. O, jakaś smutna skała, bebok. I moim zadaniem od kilku dni jest przeszukiwanie tego terenu, tego terenu pośredniego pomiędzy skałami a rzeką, dawną rzeką. I nic nie znalazłem. Już tak jak mówię, piąty lub siódmy dzień. Znaczy siódmy wypad tutaj. Kolejny. Czas start. Dobra, trzeba przystroić detektor.
Będzie ładnie? Pięknie. Działamy. Mały kolorek. Czerwone rękawiczki. Na szczęście ostatnio nie przyniosły szczęścia. Pieniądz. Jeden złoty. Albo ktoś tu kiedyś łaził i coś odrzucił. Bo ta... Tak jest. Taki słabszy sygnał. Akurat fajniejszy. No to jest, co to jest? No to jest fragment bardzo, bardzo starego klucza. I tyle z niego się zostało. Aż tyle.
Dlaczego nie możemy pracować jak normalni ludzie w jakiejś bazie lotniczej albo podobnym miejscu? Bo będziemy eksperymentować.
Z większą ilością astrofagów, kiedy już je rozmnożymy.
Ciastko, hamak, skały, ptaki, wiosna.
Jeżeli przechodzimy do jakiejś niekontrolowanej reakcji, może nastąpić tak potężna eksplozja, że największa bomba jądrowa
I słyszymy również w tle projekt Hail Mary. Lubicie takie, to, taką tematykę? Jak na przykład Marsjanin? Oglądaliście film Marsjanin? Albo książka, albo audiobook Marsjanin na podstawie właśnie książki Andy'ego Weira. Andy Weir napisał również projekt Hail Mary. Powiem wam, gorąco, gorąco wam polecam. Niezły temat. Nie spodziewałem się takiego rozwinięcia fabuły. No a już zakończenia to nie mówię, nie będę wam tutaj palił, ale projekt Hail Mary w postaci książki albo audiobooka. Jak ktoś nie ma czasu na czytanie, lektor naprawdę wybitnie się przyłożył do tej, yy, przeczytania tej książki. Genialne.
niekontrolowanej reakcji może nastąpić tak potężna eksplozja, że największa bomba jądrowa to przy niej pestka.
Science fiction, ale w jakim wydaniu? A wy też lubicie się pobujać w hamaku? Piękne miejsce. Wszyscy lubią. Jak coś, jest stan magazynowy hamaków od ręki dostępne i wyprawowe, i te, których teraz używam. Znaczy, które już dawno używam, tylko po prostu ciężko je było zdobyć. Trzeba było tygodniami czekać, bo branie mają duże, ale udało mi się nabyć ilość taką, że jestem w stanie wam wysłać do dwóch, trzech dni. Jak ktoś chce rozpocząć sezon, sezon bujania. Ale nie o tym chciałem wam powiedzieć. Daję wam słowo. Piąty, może siódmy raz jestem tutaj w rejonie. Nie na tych pięknych skałach, tylko w tej dolinie. Przeszukuję i nic nie mogę trafić. Słowo klucz. Nic nie mogę trafić. To, że tam nic nie mogę trafić, to nie oznacza, że tam nic nie ma. Z większością znajomych, z którymi gadam, żeby gdzieś pojechać, to słyszę zawsze: ty, tam nic nie ma, tam nic nie ma, tam nie jadę, tam nic nie ma. Nie ma słowa tam nic nie ma. Trzeba mówić, ja tam jeszcze nic nie znalazłem. Z takim podejściem się inaczej chodzi po terenie. Mówię wam. Chociaż coś tam podpowiada, że tam nic nie ma. Ale jeszcze muszę trochę pochodzić. Jeszcze muszę pochodzić, zanim się pozwolenie skończy, bo tak piękne miejsce, no sami zobaczcie. Jak ktoś tam na dole mógł czegoś nie zgubić. No, ale jeszcze <laughs> chociaż na skały sobie wejdę. Połażę po szczytach skał i znowu schodzę w dolinę. Na razie się jeszcze pobujam. No i to mi się podoba. Słońce wyszło.
Uuu. Fajne. Tu nieco większe żelastwo. Niestety. Miecz to nie jest. A mogło być tak ładnie. Kawałek orczyka. Chyba zdech pointer. Tak jest. Ile on mógł w końcu wytrzymać? Ile ja go lat temu kupiłem? Jak on był skatowany. Trzeba go wyserwisować. I co teraz? Tak, bez pointera. Się człowiek nauczy, to ciężko tak potem bez pointera kopać. Bardzo przydatna rzecz. To jest ćwiek. Tak jest. I ładowanie w terenie. Pytacie, dlaczego tyle gratów noszę? Bo muszę mieć sprzęt pod ręką. Działający. Dobra. Dziś żarcie sam sobie zrobiłem. Czyli kanapki ze swojskiego chleba. Smacznego wam życzę, moi drodzy widzowie. Jak akurat coś tam jecie. Czy wy to widzicie? Za mną przeogromnie wielki i jakże piękny kompleks skał. Uderzenie drugie.
Do południa nic nie znalazłem, potem pojechałem do domu, parę rzeczy poogarniać. Pointera musiałem naprawić, który się okazało się popsuł. Lutownica zdziałała cuda. Pointer działa. I postanowiłem przyjechać jeszcze w nocy, połazić po skałach, ale tak fajnie te słońce świeciło, że stwierdziłem, no jak tego nie wykorzystać, wejść na szczyt jakichś skał, rozwiesić hamak, zobaczyć zachód słońca, posłuchać audiobooków i przystąpić do działań. A że jeszcze były treningi w międzyczasie, to już teraz nie płażę z dużą sondą, teraz mniejsza sonda, bo mi łapy odpadły. Ileż można? No właśnie. Dobra, nie, nie ma co, bo słońce chyli się ku zachodowi, a skarby się same nie znajdą. I tak, z racji tego, że do południa chodziłem po dolinach, no to teraz właśnie trzeba wejść gdzieś tam na sam szpic i na samej górze połazić. Tak, to jest dobry plan. Ciekawe, czy tam się da wejść na ten sam szpic.
Coś w kamyczkach. Rękawiczek oczywiście zapomniałem. W kamyczkach. W kamyczkach, w kamyczkach jurajskich fajnie znaleźć sygnał, bo nawet jak coś jest stare, to w tej zasadowej glebie nie ulega takiej, takiemu procesowi korozji, jak na przykład gdzieś w dolince, w takiej zwykłej ziemi. Często się fajnie starsze rzeczy znajduje w tych kamyczkach. O dziwo w ładnym stanie, takie pokryte mlekiem wapiennym. Ale sobie uwalę dzisiaj łapy. To jest, tutaj jest. Fajnie, bo w kamyczkach głębiej. To bardzo ładnie wygląda. Bardzo, bardzo, bardzo ładnie wygląda, bo to ma tulejkę. To ma tulejkę, a jak coś ma tulejkę i jest na skałach, może relikt polowania, ale takiego bardzo, bardzo starego polowania. Hmm. Dobra, muszę to jakoś delikatnie obczyścić wszystko. Kluczyk! Zobaczcie, jaki stary. Ja myślałem, że jak tą tulejkę do niej się dokopałem, że to będzie grot. A to jest kluczyk, ale podejrzewam, że również stary, może być nawet średniowieczny. Bardzo ładny. Więc co, nabijamy na G P S a. Kluczyk, ktoś zgubił na skałach. Słonko powoli, powoli zachodzi, chociaż mogłoby być ładniej, bo jest za chmurkami. Ale to i tak, tak już wyciągnąłem latarę, bo jest masę, masę fajnych szczelin, do których można pozaglądać. Dlatego nawet w dzień chodzę z latarą, żeby pokukać w takie miejsca. Bo jak sami widzieliście, nie tylko metal, ale i udaje się znaleźć rzeczy niemetalowe, które sobie tam leżą powrzucane. Nie mówię tu o współczesnych śmieciach, które się znajduje, ale jak widzieliście na jednym z odcinków, rzecz sprzed dwóch tysięcy lat leżała sobie od tak w takiej szczelinie. Nikt tego nie, nie wykukał wcześniej. Dlatego ja chodzę po skałach to często z latarą. A jeszcze mam coś ciekawego w plecaku, ale to potem wam pokażę. To zobaczcie, co mam jeszcze w plecaku. Od jakiegoś czasu noszę. No właśnie, ta jakaś stara znaleziona. Pytanie za sto punktów. Jak to się nazywa? Czy to jest kopaczka? Czy to jest haczka? Czy może to jest motyka? Jak się to u was nazywa? O, motyka. Takie jedno z określeń, które na Śląsku akurat jest obraźliwym określeniem w stosunku do kobiety. Motyka. Jak wy to nazywacie?
No, noszę przy sobie, bo często jest tak, że znajdując jakąś szczelinę, która się na przykład nowo wytworzy, a wsypią się do niej liście, no nic nie idzie tam wykukać. Widać, że coś gdzieś tam daleko dałoby się zobaczyć, natomiast na dwóch, trzech metrach dalej jest jakaś kupa liści. I ani tak, ani tak, ani patykiem. No i teraz mam taką haczkę, kopaczkę, motykę, zakładam na patyk i tam te liście sobie albo wyciągam, albo jakiś kamyczek i więcej widzę. Jeszcze nic nie wypatrzałem, ale wiem o tym, że już jestem blisko i w końcu znajdę tą nieznaną jeszcze jaskinię, nigdy nie odkrytą, ale trzeba się naszukać. Ja szukam. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba za dużo kopać, jak się znajdzie. Jest masa ekip, które eksplorują takie jaskinie, po, nawet najpierw muszą je odnaleźć i się do nich dokopać. Ci to dopiero odkryć dokonali w Polsce. Gratuluję tych, tych odkryć, bo to <laughs> naprawdę niesamowite, jak możecie pośledzić niektóre profile albo jakieś fora speleologiczne. Ale wam powiem, no też na jednym z moich odcinków była, był materiał i zdjęciowy, i filmowy z takiego pierwszego wejścia, z jednego z pierwszych wejść do jaskini, która nigdy nie była dotknięta ręką człowieka. Kilkaset metrów chodników, to w tym filmie sobie tutaj tego linka możecie zobaczyć. Bania mała. E, niesamowity świat podziemny. No dobra, idę dalej szukać. Jest latarka, jest haczka, motyka, czy tam kopaczka, łopata, wykrywacz i pukeltaszem. Co to jest? W końcu pierwszy odłamek? Nie. Ach, ileż można kącki gorcków żeliwnych na skałach. W tak charakterystycznym miejscu, tak płytki sygnał nie wróży niczego dobrego. To jest resztki gorcka. No tak, piękny sygnał. To to już może tylko być kolejny element gorcka. No tak.
O, proszę bardzo. Gwózdek. I to wcale nie taki stary. No, powiem wam, oryginalnie się chodzi w takim miejscu, gdzie nie ma w ogóle odłamków jako tako. Wojny nie było, ani pierwszej, znaczy wojny nie było. Nie było walk podczas pierwszej wojny, podczas drugiej, nic wcześniej, nawet jakichś powstańczych rzeczy. Po prostu pustka. Jedynie jakieś pogubione rzeczy. Kilka gór dalej, no to już ta partyzantka. To już jest szansa na znalezienie jakichś śladów y, rzeczy związanych z partyzantami. Ale zachód się szykuje fajny. Mam nadzieję, bo tam widzę w dole nie ma chmur. Może ładny zachód będzie.
No i tak wygląda to właśnie to ćwiczenie, że ja mam tam podwieszony ciężar na tym wałku, na tym drążku, no i nawijam jakby na ten obrotowy drążek te ciężarki. Oczywiście można by to zrobić bez tego drążka i normalnie na jakimś kawałku patyka to zwijać. No ale co, po pierwsze to chciałbym zareklamować właśnie ten obrotowy drążek z mojego sklepu i właśnie to robię i właśnie przypominam wszystkim, że mają rabat. Ale nie chodzi tylko o to, bo normalnie jakby ktoś se założył na patyk sznurek, ta, tam po lewej stronie widać, tam jest taki właśnie, nie, że tam sobie można ten ciężar podłączyć, no i też tak nawijać ten ciężar na ten wałek. No ale wtedy nie można takiego ciężaru dużego dać. Tak jak na przykład teraz, tam jest czterdzieści kilo teraz na tym sznureczku. To już jest fest ciężkie. I normalnie tak na sam patyk nie szłoby tego nawinąć, bo barki po prostu nie wytrzymałyby takiego naprężenia. To ćwiczenie jest tak jakby wyizolowane i trenuje się samo przedramię bez
No właśnie, jak pytaliście o część moich ćwiczeń, to jedno z wielu. A teraz zachód.
Może nastąpić tak potężna eksplozja, że największa bomba jądrowa to przy niej pestka. Nawet car bomba, wtrącił Dimitri. Zbudowano taką u nas. pięćdziesiąt megaton. Wielkie boom. Więc lepiej robić to na środku oceanu, żebyśmy nie zmietli z powierzchni ziemi żadnego miasta. Aha, mruknąłem. A kiedy zacznie nam przybywać astrofagów, będziemy odpływać coraz dalej od lądu.
To jest przepiękny sygnał. Uwielbiam te sygnały. Natomiast w tym miejscu podejrzewam, że... No właśnie. Słyszycie? Śmieci. Jakieś dziwadło znalazłem. I teraz najciekawsze, uwaga. Mamy tak, oczywiście A D C. Tu jest symbol P J siedem cztery sześć. Nie ma żadnego przewodu, żeby był jakiś urwany, coś takiego. I teraz najfajniejsze jest to, co tu pisze. Made in Mexico. Centrum Detektorysty na w w w kropka sklep kropka underground passion kropka p l. Serdecznie zapraszam. Artur Troncik, saper. A jeżeli masz pytania o detektory metali i o sprzęt, to po prostu dzwoń lub pisz na Facebooka. Pozdrawiam.